Niedużym nakładem sił można zarobić naprawdę fajne, sowite pieniążki.
Gość sprzedawał mieszkanie w Bytomiu po to, żeby mieć na wkład własny na mieszkanie w Gdyni. Jakie dysproporcje.
I potem dużo udało się wynegocjować.
Tak.
Tam chyba wynegocjowaliśmy czterdzieści tysięcy.
W szkoleniach mówili, że ulotki już nie działają, ulotek już chcecie, to róbcie. No my jednak zrobiliśmy troszeczkę pod prąd
W dzisiejszym odcinku zdradzimy Wam, jak zarobiliśmy pięćdziesiąt tysięcy na mieszkaniu w zaledwie tydzień czasu.
i bez zbędnego lania wody będziemy opowiadać tylko o własnych przykładach i o własnej praktyce, to co się u nas w życiu wydarzyło.
I tych przykładów będzie jeszcze więcej. Teraz przejdziemy do naszego tytułowego strzała, czyli pięćdziesiąt tysięcy w tydzień, inwestując raptem sto tysięcy. I było to, pamiętasz, które mieszkanie?
A to już na czysto po podatku było pięćdziesiąt tysięcy.
Tak, tak, albo nawet troszkę więcej chyba, no.
Kawalerka w Bieruniu. <laughs>
Dokładnie.
Tak, i to też ciekawa, mega ciekawa historia, bo ja też wątpiłem, no bo już nawet na szkoleniach mówili, że ulotki już nie działają, ulotek już chcecie, to róbcie. No my jednak zrobiliśmy troszeczkę pod prąd, no bo jeszcze nigdy nie robiliśmy, no to nie wiemy, nie będziemy wiedzieć, jak to jest zrobić ulotki. I zrobiliśmy, no i tutaj jest rządzenie losu, oczywiście szczęście sprzyja działającym. Spróbowaliśmy sobie ulotki poroznosić. No i akurat tak się pięknie złożyło, gwiazdy, układ planetarny dla nas sprzyjał. Pan starszy się wyprowadzał z mieszkania i akurat nasza ulotka, które wynajmował, który był najemcą, a nasza ulotka, ulotka trafiła na stertę tych wszystkich ulotek na skrzynce pocztowej.
Wy-, które wynajmował, bo nie był właścicielem.
No ale że pan akurat, to był jego okres wyprowadzki, wziął pierwszą z góry, ona była akurat nasza, zadzwonił, że ten właściciel chce mu odsprzedać to mieszkanie po super atrakcyjnej cenie, ale on nie chce tego mieszkania jednak kupić, no i tak wziął pierwszą ulotkę z brzegu, trafiło na nas, no i mówił, że, że on tą kawalerkę wycenia na siedemdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy złotych.
Co wtedy już takie mieszkania na rynku stały gdzieś po sto dwadzieścia sto trzydzieści. Tu już mówimy o coś ciekawego.
Że mówimy, jak to takie, kto to takie rzeczy sprzedaje za takie pieniądze? Okazało się, że, że właściciel mieszkania taką cenę dał promocyjną tylko temu panu starszemu, który się wyprowadzał.
Tak, bo miał tą świadomość.
Że pozarabiał sobie na tym wynajmie już tyle i z dobrego serca chciał mu w takim, ale że to jacyś obcy ludzie się nagle zjawili, więc wykręcił nam tą cenę na sto tysięcy złotych. Ale my dalej byliśmy zadowoleni, wiedzieliśmy, że to jest super turbo strzał.
No i wtedy pamiętam, że oglądałem ceny transakcyjne mieszkań, no to licząc z metra, bo nie było akurat takiego metrażu w ofercie, ale li-, licząc inne większe mieszkania z metra, no to wychodziło, że będziemy mogli sprzedać to mieszkanie za sto dwadzieścia do sto trzydzieści. I pamiętasz, wtedy zastanawialiśmy się, czy remontować, remontować to mieszkanie, robić standardowy flip i zarobić, czy spróbować sprzedać je po prostu jak stoi.
Jak stoi.
Tam chyba jedną żarówkę pamiętam wtedy, bo nie działała to.
Przepraszam, ja je wkręcałem, to by dwie żarówki.
Dwie, no właśnie, to <laughs> były dwie żarówki.
<laughs>
Tak, podjęliśmy takie działania. Dwie żarówki zostały wymienione przez nas.
I spróbowaliśmy bombę cenową.
Dokładnie. No, pamiętam. A dlaczego podjęliśmy te kroki? Bo trafiliśmy na takie anomalia rynku, że w tym okresie, co mieliśmy to mieszkanie, tak naprawdę wyprzedały się wszystkie mieszkania i nie było żadnej oferty w tej miejscowości, w Bieruniu u nas. I stwierdziliśmy, że jeżeli... Zresztą pamiętam też, <laughs> troszkę Cię namawiałem na to, byłeś w szoku, że taka cena, że to nie ma sensu, ale podeszłem do tego w ten sposób, że jak ktoś będzie chciał faktycznie kupić mieszkanie tylko w Bieruniu, no to tak czy siak, jak się jakiekolwiek pojawi, no to będzie gotowy zapłacić większą cenę za to. I wystawiliśmy je wtedy, za ile pamiętasz?
Za sto sześćdziesiąt pięć, ale to, to mieszkanie naprawdę miało super plusy, bo było pierwsze piętro, yy, balkon na wschód, takie zacienione w fajnej okolicy, ocieplone, no i dlatego bomba cenowa u nas zadziałała.
Bomba cenowa, tak, tak. Mieszkanie było dobre.
Kupno stówę, wystawione sto sześćdziesiąt pięć, sto sześćdziesiąt notariusz.
No tak, wynegocjowali jeszcze pięć tysięcy.
Tak to było.
Takie właśnie perełki się trafiają, więc i, i teraz też na rynku się tak trafiają, bo nie będziemy opowiadać tego case'a, co niedawno robiliśmy w Bytomiu, ale też kupiliśmy naprawdę mega, mega tanio mieszkanie, bo dużo osób teraz w internecie mówi, że flipowanie gdzieś się kończy, że to już nie jest takie proste, no ale na naszym przykładzie można śmiało stwierdzić, że w dalszym ciągu, w dalszym ciągu da się to robić i to z fajnym zyskiem.
Ktoś może powiedzieć, że teraz się nie da, bo teraz już nie kupisz <laughs> tak tanio, no ale teraz wszystko się zmieniło, wszystkie ceny do góry, ale te okazje cały czas wpadają, one są, tylko kto szuka, ten znajdzie, no inaczej nie, nie da się tego określić.
No nie, tak tanio nie... Tak, tak, no żeby to źle nie wybrzmiało, tak tanio nie kupisz mieszkania za sto tysięcy, ale ten zysk podobny można uzyskać. Dalej są takie perełki, że spokojnie na mieszkaniu, nie remontując go, można czasem zarobić czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt tysięcy w tydzień, w dwa. Kwestia też znalezienia mieszkania często z problemem, nie? Albo ktoś wyjeżdża, mamy takie przypadki, albo z potencjałem, dokładnie.
Albo z problemem, albo z potencjałem, tak jak tutaj na tym mieszkaniu.
I to byłem w szoku, że faktycznie te ulotki działają, a wszyscy dookoła mówili, nie, ulotki nie działają. I to znowu fajny case dla tych, którzy gdzieś słyszą opinię innych, że czegoś się nie da i nie chcą tego spróbować, albo stwierdzają, że to nie ma sensu, bo to na pewno się nie uda.
A my jak małe dzieci.
Przecież...
Tego nie dotykaj, bo się oparzysz. No ale co, a że tego nie dotykać? No i jednak się oparzyliśmy, ale, ale zadziałało.
No, dokładnie. Tak, tak, tak. To jest właśnie to, że trzeba próbować, a nie bać się tych kroków podejmować, no bo tak naprawdę co mieliśmy do stracenia? Tak samo ta cena zaporowa. Okej, mogliśmy <laughs> wystawić za te sto dwadzieścia, sto trzydzieści, ale nie wiedzielibyśmy tak naprawdę, jaki jest ogromny potencjał, nie? A tutaj cena zaporowa, nie mieliśmy nic do stracenia. Co najwyżej byśmy poczekali dwa tygodnie, zdjęlibyśmy ofertę i wystawili faktycznie <laughs> realną kwotę sto dwadzieścia, tam sto trzydzieści, nie? Ale warto było i nie było nic do stracenia, więc akurat tutaj fajnie się udało.
Ja i taka książka przygodowa by mogła powstać. Zbiór ciekawych przygód związanych z nieruchomościami, kilka takich ciekawych <laughs> spraw.
No, mogłoby być ciekawe, jakby tak zebrać jeszcze historię naszych znajomych z branży, kolegów.
Tak, trochę więcej ludzi, wyciągnąć tylko takie same perełki, no to mogłoby być ciekawe opowiadanko.
No, tylko pytanie, czy by ludzie w to wierzyli, bo niektóre są <laughs> takie naprawdę fascynujące wyniki. Tak, na szkoleniach słyszeliśmy też o historii, gdzie jeden z naszych znajomych ponad sto tysięcy zarobił na mieszkaniu, chyba nawet nie remontując go. To są, to są naprawdę bardzo ciekawe historie. Ktoś, kto nie siedzi w branży, stwierdzi, że to jest tylko bajka, mydlenie oczu, no ale tak naprawdę rynek funkcjonuje. Jeżeli jesteśmy dobrzy i skuteczni, wiemy, jak to robić, mamy wiedzę, pozyskaliśmy tą wiedzę, nie boimy się przede wszystkim, mamy trochę tej odwagi, to można robić naprawdę fajne, fajne rzeczy. Najwyższy czas omówić kolejny nasz case i tutaj przechodzimy znowu na, na podnajem w sumie. Podnajem albo po prostu kwatery pracownicze, czyli wynajem, bo w tym kolejnym naszym case'ie zarabiamy od kilku lat ponad dziesięć tysięcy miesięcznie na wynajmie domu. Ale tu już, Grzegorz, daję Ci słowo.
Na wynajmie domu, na wynajmie mojego domu. <laughs> No to, to tak właściwie się zaczęła ta cała przygoda z nieruchomościami, że u mnie za domem powstała hala Panattoni, tak szybko i tak niespodziewanie.
Dokładnie.
Podjąłem szyb-, taką decyzję, no też spontaniczną, wbrew wszystkim. Ludzie pukali się w głowę, kto ci tu przyjdzie, jacy pracownicy. No ale spróbowałem bez żadnej wiedzy. Teraz ta wiedza jest ogólnie fajnie dostępna. Można czerpać właśnie z, też z darmowych kanałów, już nie mówię o takich szkoleniach i stacjonarnych, i cyfrowych. To, to, to fajnie można sobie ułożyć sam ten pomysł, ale ja na pełnym spontanie sam byłem w szoku, jak, jak, jak był ten taki boom, gdzie agencje same prosiły, żeby wstawić więcej łóżek. Ja mówię, ciasno już, ale tam jeszcze jedno, <laughs> tam jeszcze jedno wchodzi. No to, to, to tam było niesamowite też pieniążki, ale tak to stale właśnie około dziesięć tysięcy złotych każdego miesiąca. No, można.
Można? Można.
Można z tego dobrze żyć. A teraz mi się właśnie też przypomniała historia, gdzie znowu, gdzie ja już nie mieszkam w swoim domu, ale gdzieś mieszkam. No i z poszukiwań na domu na kolejną kwaterę znalazłem sobie taki domek, gdzie tak sobie porozglądałem się, mówię, kurczę, jak, jakie to jest piękne. No dużo bym pokoi tam zrobił dwu-, trzyosobowych, ale właściwie cena jest tak atrakcyjna, a mieszkanie jest tak ładne, że poprosiłem żonę, dom, dom, dom.
Dom w sumie.
Poprosiłem żonę, żeby sobie pooglądała, czy nie widziałaby nas tutaj w tym domu. No i zamieszkaliśmy w końcu w poszukiwaniu domu na, na kwaterkę. Okazało się, że jednak zostajemy i, i znaleźliśmy domek na wynajem w fajnej lokalizacji, w fajnych pieniądzach.
No i, no i zobacz.
No,
Mieszkasz raptem dziesięć kilometrów od swojego domu prywatnego. Swój dom masz piękny, ten, który wynajmujesz, jest piękny. W kieszeni zostaje naprawdę pokaźna kwota.
no to był naprawdę <laughs> szalony pomysł, ale, ale wypalił.
Troszkę tak. No, ale nie miałeś też nic do stracenia tak naprawdę. No bo co?
No nie, i opcję powrotu zawsze mogłem.
Ost- w ostateczności
To jest kwestia tej próby znowu, tak jak z ulotkami, że a czemu nie spróbuję, no czy mnie to dużo kosztuje? Jedna wyprowadzka, jak nie, jak się okaże, że jednak za, za zbyt fantastycznie sobie to wymyśliłem, po prostu wracam i tyle, mam jedną przeprowadzkę tylko ryzykuję.
tak, to zgadzam się. I teraz przyszła mi taka myśl, że może zdradźmy, ile cię kosztowało zainwestowanie, żeby przerobić taki dom na kwatery pracownicze. Po jakim czasie się to zwróciło? Myślę, że to może być ciekawe dla naszych widzów.
Oj kurczę, ja też nie pamiętam dokładnie, dawno, a ja tam też wtedy, ja inaczej sobie planowałem, ja na początku chciałem tylko osiem łóżek wstawić, a się okazało, że jak zadzwoniłeś w jedno miejsce, to oni mówią, ok, za cztery dni tu przyjedzie osiemnaście osób.
No, ceny były inne, ale mniej więcej jakieś widełki.
Ja, ja, ja też do końca nie miałem pieniędzy na osiemnaście łóżek, tylko na osiem, ja chciałem sobie powoli reinwestować, no ale wtedy no, jakieś takie szybkie, przyjacielsko-rodzinne pożyczki zastosowałem, no i, yy, no i właściwie to, to z jednego wynajmu to nie, na coś zainwestowałem na początku sam, tam te lodówki, to wszystko, coś tam miałem swojego, czyli doinwestowałem jakieś piętnaście.
Tak, wolne brałeś. No. No ale ile to mogło być? trzydzieści tysięcy?
Ja, ja byłem gotowy na osiem, doinwestowałem na, na jeszcze dziesięć, jakieś piętnaście tysięcy, no i oddałem no, po dwóch miesiącach wynajmu.
No, dokładnie. Tak szybko się to zwróciło.
No ale kurczę, na wspominki mi wzięło. <laughs>
No, fajnie, fajnie. Czasem dobrze sobie tak powspominać, to też motywuje, jak sobie przypomnisz takie dobre realizacje, które w przypadku domu do, do dzisiaj przynoszą fajne, <laughs> wymierne efekty, no to aż chce się działać dalej. No i w sumie działamy, bo mamy już kilka domów w portfolio, więc tylko te kolejne domy, no to już są domy, które mamy na podnajem, tak?
A no teraz to już
Czyli nie jesteśmy właścicielami, ale w podobny sposób działamy.
no,
No i okej, tak jak ty na swoim potrafisz zarobić ponad dziesięć tysięcy miesięcznie, No to na takim cudzym połowa z tego jest do osiągnięcia.
No tak, no trzeba się dzielić, dlatego że nie jestem właścicielem.
Ale tak czy siak jest to jednak pięć sześć tysięcy dalej dla nas, nie? Więc tutaj, tutaj opcje są duże, ale o podnajmie poopowiadamy Wam jeszcze, jeszcze innym razem bądź w innych filmach. Dlatego jeżeli interesuje Cię temat podnajmów bądź kwater pracowniczych, no to koniecznie dołącz do nas, bo wiele ciekawych informacji się tutaj dowiesz, więc będzie ciekawie. Na koniec przejdźmy do ostatniego case'a. Yy, Myślę, z których naszych transakcji, może flipy byśmy wzięli też znowu.
No tam też spektakularna transakcja.
Były, były kwatery pracownicze, teraz flipy, ale który, jak myślisz? Może przypomnij mi.
Brzeszcze.
Czekaj, Brzeż. Aha, dobra, dobra, tam gdzie był problem. O właśnie, to jest też ciekawa historia. W skrócie opowiem Wam, jak pozyskaliśmy w sumie mieszkanie, które pierwotnie kosztowało standardową cenę rynkową, ale udało nam się bardzo dużo wynegocjować, bo właściciele mieli problem.
A to też samo pozyskanie to pocztą szeptaną, jeszcze nie wystawione, tylko ktoś tam słyszał, że się zajmujemy, no i tam
Tak, troszkę tak, ale pierwotnie, pierwotnie chcieli cenę taką rynkową, docelową. I potem dużo udało się wynegocjować, tam chyba wynegocjowaliśmy czterdzieści tysięcy, bo właściciele mieli problem.
tak,
A do czego zmierzam? Problem polegał na tym, że właściciele mieszkali sobie na tym mieszkaniu, chcieli je sprzedać, a jednocześnie budowali dom. Trafili niestety na ten okres taki, że ceny materiałów strasznie poszły do góry. To była, była pandemia albo po pandemii zaraz.
po pandemii zaraz, no.
Ceny materiałów poszły strasznie do góry, a oni brali sobie na kredyt tą budowę. Więc dostawali tam transzę. I pamiętam, że właściciel mi powiedział, że wybrali ostatnią transzę, nie dokończyli tego, co mieli dokończyć, bank nie chce im wypłacić kolejnej. I musieli ze swoich pieniędzy zrobić tam chyba dach, czy jakiś tam...
Dom jeszcze nie do zamieszkania,
Tak, dom nie do zamieszkania, więc teoretycznie...
a pieniądze zamrożone w mieszkaniu, w którym dotychczas mieszkali, nie?
Właśnie. I tutaj pamiętam, razem dyskutowaliśmy, jak im tak naprawdę pomóc, a jednocześnie mieć korzyść dla nas, że okej, kupimy to mieszkanie, ale musimy je kupić taniej. I pamiętam, że doszliśmy do wniosku, że zaproponujemy im takiego deala jakby hybrydowego troszkę, że zaproponujemy im tam chyba połowę, czy, czy niecałą połowę, to było tam w granicach osiemdziesięciu tysięcy i to im pozwoli na to, żeby dokończyć sobie kolejny etap budowy i dostać następną transzę z banku, a mieszkanie kupimy, załóżmy tam chyba za cztery, za cztery czy pięć miesięcy tam miało być, nie?
No już nam, już nam w takim terminie, jakim, jakim oni potrzebowali, bez tam dodatkowych odstępnych, yy, tak jak to się praktykuje, że kupujesz mieszkanie, ale oni ci płacą odstępne. My, my z tego nie korzystaliśmy, tylko zapłaciliśmy za połowę wartości mieszkania i teraz jakie korzyści żeśmy widzieli. Czas pracował na naszą korzyść, no bo te ceny nieruchomości cały czas idą w górę.
Wzrastały.
Yy, no nie kupowaliśmy całego mieszkania, no i właściwie tutaj Tylko wyłożyliśmy duże, nieduże pieniądze, osiemdziesiąt tysięcy, no a sobie już tam z każdym miesiącem pracowało, później dołożyliśmy drugie, zatrzymaliśmy sobie czas właśnie tą transakcją, tym, tą pomocą właściwie tym ludziom, którzy, którzy byli akurat na tu i teraz w tej potrzebie. No i znowu tak się wszystko pięknie złożyło. I jak zwykle wszyscy zadowoleni.
I to też idealna transakcja pokazująca, w jaki sposób tak naprawdę działają fliperzy, bo jest też duża nagonka na fliperów teraz w obecnych czasach. Słyszy się o tym, że fliperzy to naciągacze, że przez fliperów ten rynek nieruchomości się psuje, ale pokazując na naszych przykładach, my tak naprawdę w każdym z tych naszych case'ów pomogliśmy komuś. Ta strona sprzedająca była bardzo zadowolona, że znalazł się ktoś, kto w ten sposób mógł, yy, mógł pomóc.
No.
Okej, finalnie mieszkanie kupiliśmy taniej, no ale o to chyba chodzi, żebyśmy oboje mieli z tego korzyści, żeby obie strony były, obie strony były zadowolone. I tak naprawdę takiego fajnego deala zrobiliśmy. To, co mówisz, ceny nieruchomości po pewnym czasie wzrosły, więc my jak kupiliśmy już w całości to mieszkanie, czyli u notariusza dopłaciliśmy tą resztę, no to tam już cena rynkowa była chyba o dziesięć albo dwadzieścia tysięcy większa, więc finalnie też na tym mieszkaniu zarobiliśmy no spokojnie chyba pięćdziesiąt tysięcy i nie remontowaliśmy. Tam kompletnie, tam chyba żarówki nie wymieniać.
Nie.
Nie, tam, tam, tam pamiętam, że nic.
Tam było tylko ładne zdjęcie, bo, bo oni właśnie wysprzątali to mieszkanie po sobie, no, byli zadowoleni z takiego układu i obrotu sprawy, że znowu potrzebują <clears throat> akurat już się, już się mogą wprowadzić do domu, no i kolejne pieniążki dopompowane.
I tak naprawdę niedużym nakładem sił można zarobić naprawdę fajne, sowite pieniążki, które potem akurat my inwestowaliśmy dalej w nieruchomości i teraz cały czas skalujemy biznes, zarabiamy, po prostu robimy, robimy cały czas skalę na tym, więc da się. Jeszcze raz serdecznie zachęcam do tego, żeby mieć odwagę ruszyć w tej branży nieruchomości, nie tylko słuchać takich wywiadów i filmów, jak my tutaj nagrywamy, ale też spróbować swoich sił.
Ale na sam początek to jest genialne.
Kupić
Właśnie słuchać, karmić głowę takimi informacjami, takimi, tak, taką samą pozytywną narracją, no czego jest mnóstwo na YouTubie i takich właśnie ciekawych i wiedzy takiej praktycznej nawet z branży nieruchomości. To na sam początek no to idealnie, że to się rozwijają takie kanały jak nasz.
zgod, zg- zgodzę się, ok, fajnie się gdzieś tam nasycić tymi historiami sukcesu, ale nie tylko motywacja. Jak już się zmotywujesz, <laughs> to zacznij coś działać. Jakiś kurs, jakieś szkolenie, my za niedługo też puszczamy kurs z tego, jak zarabiać na nieruchomościach bez dużego wkładu własnego. Tam będziemy omawiać kwestie podnajmów, flipowania, różnych innych zagadnień, więc będą to ciekawe materiały. Nie Nie, nietuzinkowej formie.
No to już instrukcja krok po kroku od, od A do Z, jak pozyskać, jak szukać.
No tak, ale za niedużą kwotę możesz zdobyć fajną w sumie bezcenną wiedzę od praktyków. No, praktykujemy to już od kilku lat z sukcesem, więc jak ktoś faktycznie się zmotywował i chce działać, to na pewno będzie miał z tego fajną korzyść. A teraz nie pozostało nam nic innego jak pożegnać się z Wami. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, no to oczywiście łapka w górę i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!
Dzięki, cześć.